To już 23 rok z kolei, kiedy bierzemy udział w Kongresie Medycyny Estetycznej.
Jest nam niezmiernie miło, ponieważ tym razem mogliśmy gościć twórczynię bardzo, bardzo słynnej formuły do bezigłowej biorewitalizacji skóry, dr Rossana Castellana. Podczas spotkania, podczas kolacji oraz na wykładach i warsztatach zaprezentowała wspaniałe nowości. Są to m.in. dermokosmetyki, które mogą Państwo znaleźć już w naszej ofercie. Kongres był również okazją do zaprezentowania naszej nowej marki, firmy, z którą zaczęliśmy współpracę, FB Dermatology. Jest to produkt, który wykorzystuje energię światła fluorescencyjnego. Dzięki temu możemy wykorzystywać go do zabiegów zarówno na trądzik, jak i na pobudzanie produkcji kolagenu.
Bardzo dziękujemy wszystkim Państwu za odwiedzenie naszego stoiska. Zapraszamy oczywiście do skorzystania z naszej oferty, jak również szkoleń, z których jesteśmy znani.